Wing Chun Kung Fu to sztuka walki wywodząca się z klasztoru Shaolin. Opisana historia prezentuje najbardziej prawdopodobny przebieg zdarzeń, który spowodował powstanie oraz przetrwanie do dzisiejszych czasów koncepcji Wing Chun Kung Fu. Surowe zasady nauczania mnichów z klasztoru Shaolin dawały niezwykłe rezultaty, z tego też powodu ich sława obiegła całe Chiny. Gdy chińskie władze weszły w konflikt z Mandżurami, postanowiły skorzystać z wiedzy i doświadczenia bojowego mistrzów klasztoru. Cesarz rozkazał najwybitniejszym mistrzom opanować skuteczną sztukę walki, którą żołnierze mogliby przyswoić w krótkim czasie. Wówczas, aby poznać pełny system, należało temu poświęcić około 18 lat życia. Zadania podjęło się trzech wybitnych mistrzów. Pierwszy z nich, Miao Hin, był specjalistą w dziedzinie walki mieczami motylowymi. Gi Sin był z kolei ekspertem technik kija smoka. Była jeszcze mniszka Gim Moi, specjalizująca się w chińskim boksie, mistrzyni stylu białego żurawia. Trójka mistrzów oparła nowy system zarówno na miękkich technikach charakterystycznych dla Wudang, jak i na twardych, kojarzonych głównie z Shaolin. Zrobili przegląd wszystkich technik i starali się wybrać te najskuteczniejsze i najbardziej zabójcze. Tak powstały zaczątki koncepcji Wing Chun Kung Fu. Wówczas była to bezimienna sztuka walki oraz metodologia nauczania, która wymagała zaledwie kilka lat szkolenia. Rząd z Manczu jednak coraz bardziej obawiał się mnichów z Shaolin oraz ich wiedzy, dlatego wydał rozkaz zaatakowania klasztoru. Wojsku nie udało się zająć świątyni. Następny atak zainicjowany przez najwyższego urzędnika cywilnego oraz zdradzieckiego mnicha nie powiódł się, lecz podpalenie budynków klasztornych przy jednoczesnym ataku z zewnątrz przyniosło wielkie zniszczenia oraz uniemożliwiło ostateczne dopracowanie tworzonego przez trójkę mistrzów stylu. Pożar klasztoru przetrwało tylko pięciu mistrzów. Wśród nich była mniszka Gim Moi, pełniąca funkcję przełożonej klasztoru, mistrzyni stylu Białego Żurawia, opat Pak Me, opat Gi Sin, mistrz Miao Hin oraz mistrz Fung Do Tak. Tę piątkę nazwano później jako pięciu starszych. Gim Moi udała się do świątyni Białego Żurawia, mieszczącej się na górze Tai Lung. Tam nieprzerwanie pracowała nad wcześniej stworzonym systemem. Co ciekawe, w tym rejonie Gim Moi spotkała się z wcześniej nieznanymi dla siebie technikami walki, które uznała za praktyczne. Postanowiła wykorzystać je w swojej pracy nad nową koncepcją Wing Chun. Spotkanie Gim Moi z Wing Chun. Warto wspomnieć, że legenda Kung Fu przytacza pewną ciekawą historię miłosną. W okolicy świątyni, w której przebywała mniszka Gim Moi, zamieszkał także Yim Yi wraz z córką Yim Wing Chun. Oboje schronili się tu przed prześladowaniami Mandżurów.
Yim Wing Chun miała wyjść za mąż za handlarza solą z Fujian. Jednak zakochał się w niej także lokalny gangster, który koniecznie chciał ją pojąć za żonę. Ojciec, obawiając się o życie dziewczyny, nie miał innego wyjścia, jak zgodzić się na to małżeństwo. Zastrzegł sobie jednak, że musi o tym fakcie poinformować obecnego narzeczonego córki. Tak nakazywała tradycja. Wówczas nie istniały szybkie formy przekazywania wiadomości. Narzeczeni mieszkali daleko od siebie, więc mogło to trwać nawet 12 miesięcy. Gdy o zdarzeniu dowiedziała się mniszka Gim Moi, postanowiła pomóc Wing Chun i nauczyć ją opracowanego przez siebie stylu walki. Dzięki temu dziewczyna samodzielnie mogłaby obronić się przed natrętem. Treningi kung fu odbywały się w górach, trwały od rana do wieczora. Wing Chun dzięki swojej wytrwałości i wielkiemu uporowi stała się, można by powiedzieć, pierwszą mistrzynią sztuk walki, która w przyszłości zostanie nazwana jej imieniem. Wykorzystując poznane techniki, spryt, prędkość oraz jednoczesną obronę i atak, skutecznie rozprawiła się z zakochanym w niej gangsterem. O ślubie nie było już więcej mowy. Gim Moi postanowiła w końcu opuścić świątynię Białego Żurawia. Wyjeżdżając, nakazała Wing Chun ćwiczyć poznane techniki i rozwijać zdobyte umiejętności. Wing Chun pilnie ćwiczyła, a miłością do kung fu zaraziła swojego już wtedy męża. Oboje dużo podróżowali jako handlarze, dlatego też historycy kung fu domniemują, że mogli mieć styczność z innymi technikami walki, które z kolei mogły zainspirować rozwój stylu opracowanego przez Gim Moi. Każdorazowo musiały to być osoby godne zaufania. Mąż Wing Chun nauczył stylu kung fu zielarza i znawcę anatomii. Zielarz nigdy nie pokazywał swoich umiejętności osobom trzecim. Zdecydował się na przyjęcie zaledwie dwóch uczniów. Jednemu z nich przekazał kilka technik ręcznych. Cały system poznał tylko jego drugi uczeń, Wong Wah-bo. Spotkanie tych dwóch mężczyzn to także moment, w którym powstała nazwa stylu kung fu. Zielarz mianowicie zapytał swojego mistrza, jak powinien nazwać sztukę walki, której się uczy. Ten wówczas odpowiedział, że to styl jego żony Wing Chun. I tak już zostało. Wing Chun Kung Fu. Warto podkreślić, że po chińsku Wing Chun oznacza piękna wiosna, jednak nazwa stylu pochodzi od imienia pierwszej mistrzyni, a nie pory roku. Do rozwoju stylu Wing Chun niewątpliwie przyczyniło się spotkanie wspomnianych już dwójki mężczyzn. Obaj byli aktorami chińskiej opery, znajomość sztuki walki przydawała im się w codziennej pracy aktorskiej. Leung Yi-tai doskonale znał techniki długiego kija o nazwie, po polsku, forma 6,5 punktu długiego kija. Przekazał mu je mnich Gisin, jeden z pięciu starszych z klasztoru Siu Lam. W tamtych czasach aktorzy przemierzali znaczne odległości, podróżując do miast, w których dawali przedstawienia statkami rzecznymi, tzw. dżonkami. Wong Wah-bo i Leung Yi-tai podróżowali tą samą dżonką, mieli więc dużo okazji do udoskonalenia Wing Chun. Leung Yi-tai jest uznawany za spadkobiercę tak rozwiniętego systemu. Aktor nauczył tej sztuki walki lekarza Leung Jana z Foshan. Z kolei ten ćwiczył z ogromnym zaangażowaniem, nieustannie doskonaląc umiejętności. Szybko stał się mistrzem, w ciągu swojego życia wielokrotnie stawał do walki z wojownikami, którzy chcieli sprawdzić jego umiejętności. Był niepokonany i szybko został nazwany królem Wing Chun Kung Fu.
Liu Yang miał też kilku swoich uczniów. Jeden z nich dzięki swojej determinacji stał się jego najlepszym uczniem i był nauczycielem legendarnego Ip Mana. Ale o tym już w następnym odcinku.